Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek Factorio na kanale. I zanim zaczniemy, oczywiście chciałem zaprosić Was na niedzielne aktualizacje w każdą niedzielę o czternastej, gdzie pojawia się między innymi wideoplan, czyli informacja kiedy, w jakim dniu, o której godzinie będą pojawiały się filmy z jakiejś, jakiejś serii, z której aktualnie się pojawiają. Dobrze, i teraz wracając do gry, w tym odcinku patrzcie na zanieczyszczenia, zawaliście ogromna, to jest pustynia. Okej. Okay. Plan jest tutaj, żeby pozbyć się właściwie tutaj gniazd z tego regionu. Może poza tym dużym, może nie będzie przeszkadzać, ale te tutaj wszystkie, bardzo dużo ich jest, no a zdecydowanie będą problemem i trzeba się ich pozbyć. Żeby to zrobić, widzicie, tutaj nie mam pełnej baterii. Nieco zmodyfikowałem mój pancerz, dodając tarczę energetyczną, ze względu na to, żeby samemu być w stanie przetrwać więcej. No i dodatkowe dwa egzoszkielety. I teraz mam je wyłączone, ze względu na to, że jak je włączę, to energia mi dosłownie ucieka. Ucieka bardzo szybko. A to nie jest rzecz, która mnie by cieszyła. Dlatego na razie jesteśmy na wyłączonym egzoszkielecie. Jak będzie potrzeba, to, to go włączę znowu. I tak, odnośnie rzeczy, które tutaj posiadam, widzicie, wszystko praktycznie wyrzuciłem. W ogóle może powinienem się zająć tym, żeby dodatkową amunicję do innych rzeczy zrobić. Ach, dobra, nie przejmuję się tym. To nie jest problemem. Mam te roboty obronne, które myślę, że zrobią zdecydowanie robotę. A te roboty latają, żeby budować to, co mi trzeba. Tak więc do pierwszego gniazda. A tam mnie zaatakowały na dole. Patrzcie, już atakują mnie, nie? To atakowanie jest ogółem upierdliwe, jednocześnie tak nie martwiąc się całkowicie. Także byłoby nudno. Więc teraz tak, lecimy. Te roboty. Już to wszystko. No spoko, te przylazły chyba gdzieś z lewej strony. Więc zajmę się po kolei tymi gniazdami, wszystkimi, po kolei. Te gniazda także idą do eliminacji. Najpierw użyjemy kapsuł obronnych. Czy najpierw się zatrzymamy w pobliżu samego gniazda? Gdzie jest to gniazdo? Myślę, że mnie nie zaatakują, póki bezpośrednio blisko nie podejdę. Wyjdziemy, załączymy sobie egzoszkielet.
I teraz zarzucając tymi robotami obronnymi, myślę, że dadzą radę zrobić raczej spore szkody. O właśnie, w ten sposób dla tego gniazda. Więc właściwie się udało. Teraz egzoszkielet wyłączony i do następnego gniazda. Tak zanim te roboty bezpośrednio się zniszczą. Okej, więc finalnie, finalnie raczej atak udany. Dokładnie. Dwa mniejsze gniazda mamy z głowy. Więc się tutaj zatrzymajmy chwilę. Zróbmy potrzebne naprawy, chociaż nie były aż takie potrzebne. I teraz część gorsza, czyli te trzy gniazda. Te gniazda będą bardziej upierdliwe. A zaczniemy od po prostu przejechania i zarzucenia jak największej ilości robotów obronnych. Teraz tak, mamy ich trzydzieści. trzydzieści ich to jest full. Więcej niż trzydzieści nie możemy użyć. No dobra informacja. Chociaż jak jakiś zginie, to zaraz się zastąpi, więc nie będzie problemu. Ok, gniazdo poszło. Bezpośrednio wjeżdżamy w kolejne. Dorzucimy robotów, jeżeli będzie potrzeba. Sami strzelamy ile wlezie. I od razu kolejne gniazdo. Jak wygląda sytuacja z robotami? Dalej jest ich trzydziestka. Teraz zaczynają znikać, więc zaczynają wybuchać, więc je po prostu dorzucimy nowe. I wszystko zginie. Proszę bardzo. Wszystko zginęło. Dosłownie wszystko zginęło. A dobrze, to mi się podoba. Więc w tej chwili eksterminacja na poziomie zaawansowanym, w dodatku bardzo udana, jak widać. Zniszczyliśmy dwa mniejsze gniazda i trzy tutaj takie, czy cztery nawet, bo jedno odkryliśmy. Duże gniazda. W takim razie myślę, że nie będzie problemu, nawet jeżeli zaatakujemy też te tutaj duże gniazdo. A zaatakować je, właściwie zniszczenie jego może okazać się dobrą rzeczą. Tak samo trzeba będzie pilnować, żeby tym się zająć wkrótce gniazdem.
Dużo ich się naroiło. Teraz odkryliśmy sporo mapy, to i sporo gniazd się pokazało. A mieliśmy tyle czasu spokoju. To samo z tymi. Dobrze, więc żeby nie tracić czasu, po prostu polećmy do następnego gniazda. I je zniszczmy. Zaraz, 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 zaraz. Trzeba pamiętać o amunicji, tak? Właściwie w tej chwili taka ilość powinna starczyć. Więc gdzie jest gniazdo? Tu jest gniazdo. Roboty obronne na gniazdo. I po prostu to zostaje zniszczone mega szybko. Dokładnie. I po gnieździe. Więc z miejsca w sumie muszę naprawić mój czołg. Czołg, napraw się. No już. No już, prawie się naprawił. Dobra, naprawił się. Można lecieć do następnego gniazda. Tam trochę się wbiliśmy w nie, więc zdecydowanie to nie było najlepszy sposób na jego eliminację. Tutaj możemy spokojnie jeździć dookoła, więc zdecydowanie szybciej, znaczy zdecydowanie mniejszymi szkodami gniazdo zniszczymy. Jesteśmy spowolnieni o dziwo, to dlatego jesteśmy w kwasie prawdopodobnie. Ale kolejne gniazdo, jak widać, poszło jak z płatka. Tam zaraz niżej jest jeszcze dwa. I nimi zamierzamy się zająć, tylko naprawimy nasz czołg oczywiście. Dobrze. Ty dziadu mały. Gdzie to leciało? To leciało mi do bazy zapewne. Dobra, obronne roboty. Do ataku jest ich trzydziestka. Więc już mogą atakować. Kolejne gniazdko zniszczone. Proszę bardzo. Znowu bardzo szybko poszło, więc od razu lecimy do następnego.
Proszę bardzo. I jest zniszczony. Tam zaraz na dole jest kolejne, więc myślę, że nim także się zajmiemy. Im więcej w tej chwili zniszczymy tych gniazd, więc tym potem będziemy mieli mniej problemów. A te gniazdo nie jest duże, więc powinno to być wszystko dobrze. I jak mówiłem, wszystko było dobrze. Gniazdo poszło szybko, tutaj jest kolejne. Te już jakby trochę większe. O, a mi się ta amunicja skończyła. Okej, tego nie przewidziałem. Więc może ja sobie stąd odejdę i ręcznie ich trochę tutaj poatakuję. O właśnie. Okej, więc tutaj poszło to jak należy. Super. Pozostałe gniazda. Tutaj to. Jak uruchomimy tą kopalnię, to zapewne te gniazda się sprowokują. Niemniej ogólna akcja jest udana. Można wracać w dom. A po powrocie znowu się uzbroić w dodatkowe kapsuły obronne. No to, to jest mimo wszystko bardzo dobra jednostka przeciwko przyjaciołom obcym. Tutaj przejdziemy się dookoła, żeby zobaczyć, czy gdzieś jakieś gniazdo nie jest w pobliżu poza tym jednym. Chociaż właściwie mamy jedenaście tych kapsuł, więc gdybyśmy tak... Ale tutaj muszę wysiąść. Hmm, tak. Amunicję do ekwipunku i tylko tutaj przełożę do czołgu. To będę w stanie jeszcze chyba zaatakować i te gniazdo. Ono tutaj jest blisko, to jakby zostało wyeliminowane, to oszczędziłoby mi trochę problemów w najbliższym czasie, tak? I po gnieździe. Jak mówiłem, szybko poszło. I w tej chwili jesteśmy czyści praktycznie. Nic nam nie zagraża. A w najbliższej przyszłości to i to może być problematyczne, jak uruchomimy tę kopalnię, ale to już na spokojnie. I tak, ogółem plan na ten odcinek udany. Oto był jedyny plan w tym odcinku. Możemy podjechać kopalnię, zobacz. <laughs> Rondo oświetlone.
I właśnie pociąg przejechał. O, jak dobrze widzę, te kopalnie zostały uruchomione już. Patrzcie, roboty zbudowały wszystko. To jest gotowe do produkcji. Oczywiście będzie trzeba to wykorzystać, skoro mamy taką informację. To samo zapewne jest tutaj. To nie ma prądu, ale to nie problem. A tak, nie ma prądu, to i roboty nie zbudowały. To i tak nie jest problem. Zajmiemy się tym, jak tylko wrócę do bazy, się przygotuję do następnego odcinka, że tak to ujmę. Bo tak jak mówiłem, plan na ten odcinek dosłownie wykonany. Zrobiliśmy ekstra, dosłownie ekstra eksterminację kolegów stałych mieszkańców tej planety. Proszę bardzo. Żelaza mam tutaj także już odpowiednią ilość. Przy takiej ilości żelaza produkcja może iść pełną parą, przynajmniej przez pewien czas, póki się nie skończy. Ale to działa tak jak należy, więc myślę, że włączyłbym egzoszkielet. Najpierw. I teraz nieco przebudował jeszcze to, czyli wyjąłbym te tarcze energetyczne, one nie są mi konieczne, a w ich miejsce dorzuciłbym solary. To jest szansa. A jeszcze roboport muszę tutaj zarzucić. Mimo wszystko roboport jest dość pożądaną rzeczą. Hmm, w takim razie może dam jeden egzoszkielet tylko. A to wrzucę. Teraz zarzucając tutaj roboport, tutaj dając solary. No i noktowizor oczywiście. Będziemy mieli wszystko, co nam potrzeba. trzydzieści trzy, a jak chodzę, czy się ładuje? Może się nie ładuje, ale... No nie, jednak się ładuje, nawet jak chodzę, jak korzystam z egzoszkieletu. To jest super. Dobrze, w takim razie w tym odcinku to byłoby na tyle. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu i co tam jeszcze, zostawienia komentarza odnośnie ciekawych rzeczy, które mógłbym zrobić. Odnośnie... Cóż jeszcze? Hmm.
Chyba to byłoby wszystko, tak? Ogółem liczy się aktywność pod filmami. Aktywność, no. Ogółem, a dobra, zaplątuję się. Koniec tematu. Więc ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie. No i cześć.